Owca, będzie ciepło czy będzie zimno? Będzie ciepło! Dziadu! No to dobra. W bazie już są. 800 metrów w pionie. Nie wiem, czy na moją formę taką posraną, gdzie to trzeci raz jestem na rowerze, w tym raz w góry, no to nie wiem. Zobaczymy. Jakby co, będziemy wyprowadzać. Nic nowego nie będzie, no bo naprawdę już ciężko o nowe trasy tutaj na Podhalu. No chyba, żeby siutrowym, ale siutrowym to też nie ma gdzie jeździć. I cóż, zaryzykuję. Jak to się mówi na Podhalu, kto nie ryzykuje, ten żentycy nie pije. Także nie przedłużając, zróbcie sobie tam co tam chcecie, piwo sobie otwórzcie, drinka, kawę, herbatę. Kto pije herbatę? A ja piję. I zapraszam do jakżeż przepięknego filmu. Rodzinna stacja narciarska. Słuchajcie mnie teraz. A to tu teraz skręcam, czy nie tu? Nie tu, jeszcze dalej. Pomyliłem się, bo tu jest na Montenegro skręt. Także za chwilkę się odezwę. Już nie pamiętam, żeby wiatr wiał od strony Pienin. Tam od mojej koleżanki Barbary ze Sromowiec. Oni tam różne czary odprawiają. Musieli ten wiatr Łorawiaka odwrócić. I teraz wieje od rdzennych górali pienińskich. No, nie kopci się z bacówki, to znaczy, że nie ma łoscypków. Łapszanka, proszę Państwa, tak, tak, tak. Jedziemy na Łapszankę. Tu trzeba uważać, bo tu wszędzie jest niewysprzątane, piach. No i teraz w spokoju, mam nadzieję, w minimalnym ruchu będę się gramolił na Łapszankę. W pierwszej chwili myślałem, że to kolana.
Chińskie bloki. Polecam. Jak ci się jedzie w spokoju i w nudzie, to chińskie bloki spowodują, że cię powoli krew zalewa. No. Dojechałem. Ale jedziemy tam do góry troszkę wyżej. Pomykam, moi mili, z Łapszanki. Tutaj macie panoramę. Przejrzystość, no nawet dość. Gdybym tu był po południu, to by było bardzo ładnie. No i cóż, zjeżdżam na dół w stronę Montenegro, a z Montenegro na Bukowinę. Raz, że strach, bo to przecież dopiero trzecia moja jazda. Dwa, że tyle jest piachu na ulicach, no bo nie ma deszczy, jest susza. No i te drogi są takie, no, z taką posypką. Można tutaj puścić orła do rowu. Dlatego na spokojnie, na hamulcu, ale powiem wam, jest przepaść pomiędzy <laughs> hamulcami tarczowymi a analogowymi. Na analogowych to myślałem, że mi palce pękną, jak hamowałem. A tu tylko pyk i hamujesz, pyk i hamujesz. No ale wy to wiecie przecież. Nie ma co o tym mówić. Dobra. Widzimy się w Montenegro. Z Montenegro na Bukowinę, ale na żadne Rusińskie Wierchy, tylko na rdzenną Bukowinę jadę i z Bukowiny w prawo na Leśnicę. I z Leśnicy dzisiaj jadę cały zjazd do samego końca. Na Olczańskim Wierchu jestem, a to mi mówi, że to był ostatni podjazd. Taki stromy od Bukowiny aż tu do góry. Teraz w dół Leśnicą do samego skrzyżowania, tam gdzie dzisiaj już przejeżdżałem.
Ruchy! Kotku! Ale przy zjeździe jest masakrastycznie zimno. We wszystkie moje członki. Uszy, ręce, nogi. <clears throat> Zbliżam się do miejscowości Szaflary. Miało być, że zbliżam się do miejscowości Szaflary, bo się zbliżam, bateria się wyładowała, a tutaj prawdopodobnie jakiś remont jest mostu, ale jeśli samochody jadą, to i ja przejadę. Widzimy się na Zakopiance i tam będzie ostatni raport z trasy. Uach, tu stromo. 61 kilometrów, 915 metrów w pionie, także bardzo przyjemna traska. Więcej nie jeżdżę, bo mi się nie chce. I cóż, tyle. Widzimy się następnym razem, nie wiem kiedy. Mają być deszcze, ulewy, niech leje. Może Kraków, mam ochotę się przejechać gdzieś, żeby było ciepło. A póki co, to je. Trzymajcie się. Pa, bo jeszcze wjadę pod auto.